Pytanie do obu kandydatów. Chciałbym zapytać się, proszę Państwa, czy któryś z kandydatów na prezydenta chciałby spełnić kiedyś moje marzenia? No, zwłaszcza jedno marzenie o tym, żeby u nas w Przemkowie kamienica została wyremontowana tego, wyremontowana z naszych składek pieniężnych i czy tego. I kiedy w końcu to zostanie zrobione? A drugie pytanie, czy dałoby radę, żeby załatwić dla mnie takie coś jak kamera telewizyjna, na którą mnie nie jest stać, bo chciałem dosyć dużą, fajną kamerę telewizyjną sobie kupić. Znaczy kupić, a mnie nie jest stać, a dlatego, że mamy rentę socjalną.